Cześć, witajcie w kolejnym poradniku. Dzisiaj wam pokażę, jak naprawić e, błąd pliku D L L. Kolejny, jest ich bardzo dużo. Między innymi mm, taki plik, czyli D trzy D X dziewięć podłoga czterdzieści trzy D L L. On też pojawia się w odpalaniu niektórych e, programów lub e, gier. Też występuje taki błąd, tak samo jak wcześniejsze, które nagrywałem. E, poradniki na temat tych plików, jak je naprawić. No i jeden sposób to jest taki po prostu, że pobrać plik ze strony, ten D, D trzy D X dziewięć podłoga czterdzieści trzy kropka D L L. Podany link będzie oczywiście w opisie. I gdy już wejdziecie na tą stronę, wchodzicie na dół, schodzicie na dół i jak widać ukazują, ukazują nam się takie dwa, dwa pliki. E, na przykład to są numerki tak, sześćdziesiąt cztery oraz trzydzieści dwa. One są bardzo ważne, ponieważ e, e, sześćdziesiąt cztery na przykład oznacza sześćdziesięcioczterobitowy system operacyjny, trzydzieści dwa no to trzydziestodwubitowy system oper-, operacyjny. Jak to sprawdzić? Ja już to pokazywałem w poprzednim odcinku jakimś tam, e, ale wam pokażę jeszcze raz. Wchodzicie tutaj, e, w ten komputer, tutaj gdzie macie dyski, prawym przyciskiem myszy na puste pole, e, właściwości i jak widać ukazuje nam się okienko z wszystkimi tutaj, e, informacjami na temat naszego systemu. Jak widać, e, typ systemu sześćdziesięcioczterobitowy system operacyjny. No i po prostu jak już zobaczymy, jaki mamy system operacyjny, to wybieramy w moim przypadku sześćdziesiąt cztery, klikamy, e, pobierz, tutaj download, download, nie wiem jak to się mówi, bo ja tam za bardzo nie jestem obeznany w angielskim. E, Jak wi-, widzicie, tutaj już, e, to pobrałem, tak więc wybieracie sobie tam, mm, miejsce, gdzie ten plik ma, ma być pobrany, na przykład na pulpit czy gdzieś tam. Ja już to mam pobrane. E, wchodzimy w ten plik. Jak widać, okazuje nam się ten pliczek oraz tutaj notatnik. Tutaj macie też napisane, e, co tutaj, jak to zrobić. Mm, teraz tak, zostawiamy to okienko otwarte. A wchodzimy tutaj, w ten komputer. Tutaj na dysk lokalny, czyli w moim przypadku C, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy. Em, właściwości. Kurwa, nie to. Ej, kurwa. Jak to się kurwa... <laughs> Jak to się kurwa robiło? Ja pierdolę. <laughs> Jak to jest kurwa trudne. O kurwa, ja zapomniałem. <laughs> Ja zapomniałem kurwa, jak to zrobić. Ty, ale przypał. Poczekajcie. Ja pierdolę, to się tutaj wchodzi. Dobra, przepraszam was widzowie, kurwa. No, przepraszam. Dobrze, wchodzicie w, w Windows i szukacie pliku, mm, znaczy folder, e, taki w moim przypadku, e, to będzie, e, gdzie on jest?
O, sysWow sześćdziesiąt cztery. No to, to oznacza, że na przykład ja mam na przykład sześćdziesięcioczterobitowy system, no to wchodzę w ten folder. A gdy macie trzydziestodwubitowy system, to wchodzicie w system trzydzieści dwa. Dobrze, wróćmy do tego mm, folderu tutaj, gdzie mamy ten plik pobrany. Ten plik możemy e, skopiować albo go przenieść tutaj do, do folderu, w moim przypadku sysWow sześćdziesiąt cztery. To ja już na niego wejdę tutaj. I jak widać, ukazują nam się tutaj pliki, mnóstwo plików, folderów. To po prostu trzeba to tutaj przeciągnąć do tego folderu, na przykład sysWow w moim przypadku, i już powinno działać i już nie powinno być żadnych problemów. No to dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.